Zobaczcie w ogóle, jaki klimatyczny kościół w środku miasteczka, przy jakimś rondzie z fontanną. Kościół Świętego George'a. Powiem wam, że otwarte. Nikt się nie boi, że tutaj coś wyniosą. Bardzo jakieś pewnie stare i cenne te obrazki są. Ale nikt tu nie pilnuje. U nas kościoły pozamykane na cztery spusty w ciągu dnia. A tutaj sobie kościół stoi na środku, wiecie, na środku jakiegoś placu. Nikt go nie dozoruje. Otwarty, można wejść. Kto chce, się to pomodli, kto chce, to sobie, tak jak ja, nagra jako ciekawostkę ten kościół. No ciekawe. Szukając kościoła Agia Kyriaki Christopolitisa, natknąłem się na taką ciekawą cerkiew, która jest zamknięta, chyba trochę w trakcie jakiejś renowacji i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, um, zobaczymy co dalej. Szukałem tego kościoła, a ten kościół jest dokładnie tutaj, pani mi powiedziała, e, z tymi ruinami jest dokładnie tam. I tam idę na piechotę. Jak widzicie, tam z tyłu jest ta cerkiew, natomiast ja tutaj muszę przejść przez plac budowy i dostać się do, do tego kościoła, który, który stoi tu już od trzynastego wieku. O, i dotarłem tutaj do kościoła Agia Kyriaki Christopolitisa. Jest to fajny taki kościół zabytkowy z trzynastego wieku. I na terenie tego kościoła stoi filar Świętego Pawła, przy którym został wychłostany Święty Paweł, zanim gubernator rzymski nawrócił się i zaczął myśleć po chrześcijańsku. O, ale to są te ruiny, to są te pozostałości tutaj tego kościoła. Być może jest on czynny, nie wiem, ale w tej chwili wydaje mi się, że jest to wszystko trochę w remoncie. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie mogłem się tam dostać samochodem. Nie wiem, może jeszcze trochę jak pojeżdżę po mieście, to jakoś to ogarnę. Ale zobaczcie, tu wszystko jest w remoncie. Wszystko jest w remoncie, a ja doszedłem tutaj tą drogą. O, a tam za tą cerkwią zaparkowałem e, samochód. E, tu jest ta droga, którą próbowałem się dostać do portu, a, e, z portu tutaj do tego kościoła, ale i tak bym raczej tutaj nie zaparkował, bo tak jak widzicie, e, trwa obecnie tutaj jakiś remont. No i nic, e, niech remontują, e, a ja wracam do e, samochodu, do... Nie wiem, czy coś będzie słychać, e, ale generalnie wracam do, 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 do mojej furki i lecę do, do miejsca, w którym stoi statek edro trzy. Myślę, że będzie całkiem fajna, całkiem fajna wyprawa i modlę się o to, żeby mój dron poleciał w górę, bo, bo, bo myślałem długo tutaj nad tymi ujęciami z tym statkiem i wydaje mi się, że jest to jedno z najciekawszych rzeczy, które będę w stanie sfilmować z drona.
Bust it for me, shawty. Drop it, drop, drop it. Down to the floor, make it. Let's get this money up. It's a party, got juice, got dro. Hands in the air, don't move, now go. Bust it for me, shawty. Drop it, drop, drop it. Down to the floor, make it clap, make it roll.
Kolejnym punktem w drodze do edro trzy są grobowce królewskie, które znajdują się dosłownie kilka minut od portu samochodem. Jadąc, wejście kosztuje dwa euro pięćdziesiąt, więc myślę, że jest akceptowalne, a na pewno będzie to dużo, dużo lepsza atrakcja niż do zwiedzania niż ten cały zamek. Cmentarzysko zostało zbudowane w drugim wieku przed naszą erą. Idę do pierwszego z grobowców. Cmentarzysko te powstało w drugim wieku przed naszą erą, więc całkiem, całkiem dawno temu. Zobaczcie, jakie groty. No już tutaj nadszarpnięte trochę zębem czasu, ale wyglądają aż strach zaglądać. Że tam jaka głowa nie wystaje. No. Tam są jakieś korytarze.
O. Wydaje mi się, że to było dla tych ciut biedniejszych ludzi te grobowce. Idziemy zobaczyć, gdzie leżeli ci bogaci. Nazwę grobowce królewskie, czyli nazwę tego miejsca, nie możemy interpretować dosłownie, dlatego że nie były to grobowce dla, wiecie, królów i władców tutaj Cypru, tylko to były grobowce dla najbogatszych tutaj ludzi, którzy rządzili w danym okresie w tym państwie. Przede wszystkim myślę, że największe grobowce tutaj znajdujące się należały do ludzi z administracji Pto, Ptolemeuszy. Tu na zewnątrz niestety już tylko takie skromne pozostałości zostały po tych grobowcach, a z tego co wiem, to w czasach świetności były bogato zdobione freskami i płaskorzeźbami. No, tutaj takie trochę pustynno-kamienny klimat. Zobaczymy tutaj dalej, a dalej, bliżej tych skamieniałości, czy coś tutaj można ciekawego wypatrzyć. To to chyba dla... O, widzicie? Widzicie, jakie groty tutaj są? O, wyżłobione w skałach. Takie miejsca. Ale w sumie tylko trzy zostały. Te były takie jakieś bogatsze, dla ciut bogatszych, bo z widokiem na miasto. No, takie dziury. Wiem, że tu jeszcze są takie fajne z filarami grobowce, więc pójdę, zobaczę dalej. Tu całkiem ciekawie wygląda ten głaz. Może to po, jakaś pozostałość pewnie po, po tym grobowcu. Fajnie, tak się przenikają jeden i drugi. Tutaj taki lasek. I a, jak już tu jestem, to jeszcze i do tej ostatniej groty zajrzę. Bez komentarza. O, tutaj widzimy od góry grobowce dla tej uprzywilejowanej części społeczeństwa. A tutaj z tych grobowców królewskich, e, patrząc tam w dal, możemy dostrzec, dostrzec ten statek Demestitros, Demetitros, jakoś tak. Tutaj na, na dole ekranu Wam napiszę dokładnie, jak on się nazywa. E, to też jest jeden ze statków, który osiadł na mieliźnie i, i tak już pozostał.
O, wchodzimy tutaj do tych grobowców. Zobaczcie, jak to, jak to fajnie wygląda. Szkoda, że nie można wejść tam do środka, bo można byłoby może coś więcej się tutaj dowiedzieć o tym. No, ale szkoda, że żadnej jakby informacji nie ma odnośnie tutaj tego miejsca. Jakieś tam skąpe informacje są w internecie o tym, co tu się działo i co tu jest, co tu było. Ale mimo wszystko przydałaby się jakaś taka informacja przy samych grobowcach. Do czego ta kratka była? Zobaczcie, jakie klimatyczne schody na wejściu. O, słońce się przebija. Według informacji, które posiadam, na zwiedzenie tego obiektu potrzebujecie około dziewięćdziesięciu minut. E, tak jak mówiłem, e, koszt tutaj biletu kosztuje to jest dwa i pół euro. A wejście główne znajduje się od ulicy Tombs of the King Ave sześćdziesiąt trzy. Z portu można dojść pieszo, to jest około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Natomiast samochodem to jest dosłownie pięć sześć minut i jesteście na miejscu. Myślę, że grobowce królewskie jest to jedna z fajniejszych tutaj też atrakcji, które kosztuje tylko dwa i pół euro. Myślę, że to jest dużo, dużo ciekawszy temat niż zamek w Pafos. Żeby wszystko obejść, tak jak mówiłem, trzeba tutaj poświęcić dziewięćdziesiąt minut, ale wiadomo, że jak jesteście z rodziną, z dziećmi, to raczej w takim, przy takim upale, przy takim słońcu nie będziecie w stanie tego zrealizować, ale te, co są najważniejsze grobowce, wiecie, tych najbogatszych ludzi, którzy tutaj zostali pochowani, to znajdziecie zaraz przy wejściu około dziesięć piętnaście minut od wejścia. No i te mniejsze grobowce też jesteście w stanie tutaj zwiedzić, a reszta to jest wszystko, myślę, że podobne, więc na taki szybki tour potrzebujecie jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut i to, co najważniejsze, macie zwiedzone. Tak jak kolejny raz podkreślam, jeśli chcecie cokolwiek zwiedzić na Cyprze, czy trochę poeksplorować wyspę, to na pewno bardziej w miesiącach jesiennych i zimowych, nie w lato, bo w lato to Wam czaszka pęknie na pół przy temperaturze ponad czterdziestu stopni.
Po drodze zatrzymałem się na jednej z plantacji bananów. Zobaczcie, jak to wygląda kozacko. Zobaczcie, tutaj sobie dojrzewają pod folią. Zakryjemy, żeby nie było tutaj to tamto, że się zbiory popsuły. Zobaczcie, pierwszy raz jestem na plantacji bananów i całkiem fajna, fajna sprawa jest odwiedzić sobie takie miejsce. No wiecie, nie tylko zabytki, nie tylko jakieś tam ruiny, ale e, takie rzeczy, które są związane z naturą, też są super ciekawe, a nawet nie wiem, czy nie ciekawsze do oglądania niż e, rzeczy związane z historią, chociaż trzeba zawsze ten balans złapać, żeby zobaczyć trochę tego, trochę tego e, i wtedy sobie wyrobić zdanie o danym miejscu. Ale to jest sztos. Coś niebywałego. Nie wiem, kiedy one dojrzeją, ale tak jak patrzyłem przed chwilą, to są mega, mega twarde. Mega, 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 mega twarde. O. Pewnie jakoś na zimę albo po zimę, nie wiem, ile zajmuje czasu tutaj dojrzewanie takim bananom, ale myślę, że niebawem będą gotowe na eksport. Ewentualnie trochę pewnie tutaj zejdzie na miejscowy rynek. Moja fura, e, którą już widać zza lasu bananowców, czeka na dalszą eksplorację e, terenu. Jadę teraz na edro trzy, a potem w kierunku plaż i trzeba chyba jakąś kąpiel w tym miesiącu zaliczyć.
Zobaczcie, jak to wygląda po prostu niesamowicie. Niesamowicie. Jest to edro trzy, wrak statku, który zakończył swój żywot siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. A historia tego statku jest dosyć ciekawa, bo tego dnia właśnie siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku wypłynął on z towarem z Lemesos. On tam dokładnie nie wiem co wiózł, chyba jakieś płyty gipsowo-kartonowe, a punktem docelowym miała być Kreta. dziesięć mil od Pafos zaczęła się ta jego niestety tragiczna przygoda i prądy, morze, wiatr zniosły go na mieliznę, a następnie rozbił się tutaj o skałę. Początkowo chciano go odholować i wyremontować, ale koszt inwestycji przerósł możliwości właściciela frachtowca. Rozebranie go to, rozebranie go na miejscu nie wchodziło w grę, bo obszar, którym utknął ten frachtowiec, jest chroniony i rozbiórka niestety mogłaby uszkodzić brzeg. Podjęto decyzję o pozostawieniu go no, losowi, samemu sobie i tak już został i wbudował się tutaj, wkomponował się w stały krajobraz Pafos. Powiem Wam, że trzeba być chyba niespełna rozumu, żeby tam wejść na ten statek, bo jest tak pordzewiały, że to jest chwila nieuwagi i lądujesz na dnie tego próchna i nie wiem, kto cię stamtąd wyjmie i czy w ogóle będąc samemu tam jesteś w stanie się jakoś skomunikować i wezwać pomoc. Tak jak ten statek wygląda na żywo, to zdjęcia nie są w stanie tego oddać. Powiem Wam, że jak tutaj jestem, to czuję się jak dziecko, które dostało Matchboxa w czasach komuny. Jeśli ktoś pamięta te czasy, to wie, o co mi chodzi. To jest normalnie szok. Tak jak to wygląda, to jest... Staram się tutaj nagrać kamerą najlepiej jak mogę, ale powiem Wam, że ten widok bezpośrednio tutaj na żywo robi ogromne, ogromne wrażenie. Może jest to szczęście w nieszczęściu oglądać taki wrak, no bo na pewno właścicielowi do śmiechu nie było, jak mu taka łódź osiadła na mieliźnie, się rozbiła i tak naprawdę stracił sporo majątku, ale Dzięki temu mamy tutaj możliwość odhaczenia na Cyprze kolejnej atrakcji, którą myślę, że naprawdę warto, warto zobaczyć. I tak jak mówiłem, było tutaj parę śmiałków, którzy weszli na pokład, ale ta łajba jest w takim stanie, że apeluję. Apeluję, bo łatwo można tutaj zakończyć, tak jak Erdo trzy, żywot na mieliźnie u wybrzeży Pafos. Super, super. Nie mogę się napatrzeć na ten statek. Żegnaj Erdo trzy. Do zobaczenia kiedyś. Lecę teraz w stronę Błękitnej Laguny.
Bust it for me, shawty.
Miałem małą awarię, jeśli chodzi o długopis. Cały tusz się wylał. Zalałem spodnie, zalałem koszulkę, ręce, więc musiałem się tutaj z tym uporać. Prawie mi się dokumenty zalały, ale całe szczęście to się wszystko jakoś uratowało. Natomiast przez to wszystko, przez te całe perypetie nie zdążyłem drona podnieść, słońce zaszło i ta plaża Coral Beach wygląda jak wygląda w takim ujęciu w obiektywie. Mam nadzieję, że następnego dnia uda mi się przyjechać tutaj, może nie następnego dnia, albo mam taki plan, żeby pojechać na, tutaj zostać kilka dni, na kilka dni pojechać na Cypr Północny i potem jeszcze tutaj na kilka dni wrócić, bo myślę, że warto było trochę złapać ujęć tutaj z góry, jeśli chodzi o plażę na Cyprze. Ta plaża Coral Beach znajduje się kilkanaście kilometrów od Pafos, leży w cichej zatoce Coral Bay. Głównymi tutaj klientami tej plaży są turyści i lokalni mieszkańcy. Z Pafos dojedziemy autobusem numer sześćset piętnaście, odjeżdżający tutaj spod mariny i z ruin Kato Pafos. No co można więcej powiedzieć? Jest to nieduża plaża, tak jak widzicie, w otoczeniu eleganckich hoteli, restauracji. Tutaj na, na miejscu znajdują się wypożyczalnie leżaków, parasoli. Tam ceny wcześniej nagrywałem, więc możecie zobaczyć na wcześniejszych ujęciach. No i tak standardowo są przebieralnie, toalety oraz prysznic.
Ostatni rzut oka na plażę Coral Bay. Myślę, że już tutaj pewnie nie wrócę z dronem. E, nie wiem, czy w ogóle dronem tutaj na Cyprze polatam, dlatego że jak biorę go do góry, to obraz strasznie lata, a jak ląduję nim, to jeszcze go tam trzęsie coś, silnik przez jakiś czas, nawet jak już jest wyłączony, więc wydaje mi się, że, że uległ awarii. No, ale wydaje mi się, że tu żadnej większej straty nie ma, jeśli chodzi o, e, o plażę Coral Bay. Ani ona jakaś super atrakcyjna, czarno, taki szaro-bury piach, takie jakieś takie błoto gdzieś tam przy samej tafli wody. No nie wydaje mi się, żeby tu jeszcze kiedykolwiek wrócił. Zobaczcie, jest godzina piąta piętnaście, no to jest jedyny minus na Cyprze o tej porze roku. Jest ciepło, bo jest myślę, że ponad dwadzieścia stopni w tej chwili, ale już o godzinie siedemnastej, siedemnastej piętnaście jest tak jak widać. To i tak na kamerze jest troszeczkę jaśniej widać, natomiast ogólnie tak patrząc ludzkim okiem to jest dużo ciemniej.